Na pogodę złą, na zabawę w dom, na huśtawce psi los. Kiedy słońca kęs i gdy pada śnieg, ona zawsze blisko jest. Na pogodę lek, na dobre i złe, koleżanka sprawdza się. Moja koleżanka, moja koleżanka, to jest świata ósmy cud. Moja koleżanka, moja koleżanka, cud i miód. W szkolnej ławce z nią i na przerwach wciąż, i nie nudzi nam się z nią. Smutno bez niej mi, nocą mi się śni, gdy coś dzieli choć na dzień. Krzyczymy cześć, śpiewa dziki zwierz, widząc przyjaciółki dwie. Moja koleżanka, moja koleżanka, to jest świata ósmy cud. Moja koleżanka, moja koleżanka, cud i miód.
Dzień dobry, drodzy Państwo, witam bardzo wszystkich serdecznie w Zespole Placówek Wychowania Pozaszkolnego, czyli w Młodzieżowym Domu Kultury na podsumowaniu trzeciego powiatowego konkursu Kolorowy Hubertusik. Drodzy Państwo, ponieważ chcieliśmy stworzyć dzisiaj wyjątkowo ciepłą atmosferę i rodzinną, stąd ten pomysł na ten sposób ustawienia stołu.
A gdy czasem złość da nam trochę gość i niezgoda zada cios. Miną chwilę dwie i śmiejemy się, i niesnaski idą precz. Bo przyjaźń skarb to łuk tęczy barw, co po burzy łączy nas. Moja koleżanka, moja koleżanka, to jest świata ósmy cud. Moja koleżanka, moja koleżanka, cud i miód. Bo największy fart, gdy się taką ma, koleżankę na sto dwa. Bo największy fart, gdy się taką ma, koleżankę na sto dwa.
Na konkurs wpłynęło ponad dwieście prac. Jak Państwo wiecie, zapewne w czterech kategoriach, czyli w tej kategorii pierwszej, najmłodszej, to są dzieci z klas jeden trzy, w kategorii drugiej to, to są dzieci z klas cztery sześć, oczywiście później są szkoły gimnazjalne i szkoły ponadgimnazjalne, więc przez, przystąpilibyśmy do rozdania nagród. Michał Zając, szkoła podstawowa numer jeden, Samotny.
Praca zatytułowana Promyczek Słoneczka albo Promień Słońca. Po nagrodę. Drodzy Państwo, Piotrek wykonał zdjęcie o świcie. Czy Ty musiałeś jakoś wcześniej bardzo wstać, żeby to zdjęcie zrobić? O szóstej. I pierwsze miejsce w tej kategorii, czyli w kategorii dzieci z klas cztery sześć, Szymon Rodakowski, Publiczna Szkoła Podstawowa w Inowłodzu, za zestaw zdjęć w pajęczej sieci. Trzecie miejsce Eliza Śmiegula, Zespół Szkolno-Gimnazjalny w Będkowie. Praca zespołowa to podstawa. Tak jest zatytułowane zdjęcie. Kolejna reprezentacja
Y, Zrobiłam koni, y, które jadą y, razem z takim panem. Y, Drugi raz już biorę udział w konkursie. Najbardziej lubię y, robić zdjęcia przyrody. Y, Aparat mam już trzy lata. Y, Kupiła mi go mama.
z publicznego gimnazjum, Monika Światek, a praca zatytułowana Na padoku, tak?
E, aparat pierwszy dostałam od mojej chrzestnej na komunię. Najbardziej lubię robić zdjęcia dzieciom e, lub zwierzętom. E, biorę udział pierwszy raz. Nagrody w tym roku akurat się posypały, bo zajęłam drugie miejsce też w szkole. E, zaczarowane zwykłe drzewo. I teraz mam drugie miejsce.
Drodzy Państwo, i pierwsze miejsce w tej kategorii dla e, ucznia gimnazjum numer siedem w Tomaszowie, Woda opada, a tym uczniem jest Łukasz Młynarczyk. Podziękowania dla pani, dla pani Danuty Gierach z, z Zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych numer trzy w Tomaszowie, oczywiście za przygotowanie e, uczniów do konkursu. Jesteśmy na podsumowaniu trzeciego powiatowego konkursu fotograficzno-plastycznego Kolorowy Hubertusik. Napłynęło naprawdę sporo prac, z czego jesteśmy oczywiście zadowoleni. W tym roku nagrody funduje Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Łodzi, jak i również Łowca Polski, wydawnictwo zajmujące się ogólnie przyrodą z Warszawy. Dzięki temu mamy podsumowanie w Młodzieżowym Domu Kultury i rozdanie nagród, jak i również podsumowanie w trakcie trwania Hubertusa Spalskiego na scenie w Spale. Przekazaliśmy oczywiście pozdrowienia od pana Romana Jagielińskiego. Część nagród również ufundował starosta powiatu tomaszowskiego pan Piotr Kagankiewicz. Dzięki temu one są takie atrakcyjne.
Cóż jeszcze, no, należałoby może powiedzieć o, o jury, że tak jak zwykle w tego rodzaju konkursach jury miało naprawdę sporo pracy, bo dużo tych prac jest autentycznie wartościowych, jeżeli chodzi na przykład o, o prace fotograficzne. Może chcielibyśmy, żeby tych prac napływało jeszcze więcej, ale mam nadzieję, że ten konkurs staje się na tyle popularny, że faktycznie w przyszłym roku tak będzie.
Konstancja Kabacińska, Gimnazjum numer siedem w Tomaszowie. Tak, tak, bardzo ładnie, tak. Zapraszamy panią opiekunkę. Pierwsze miejsce Kamila Kaczyńska, Szkoła Podstawowa numer jeden w Tomaszowie. Zrób jej zdjęcie. Poczekaj, Ewelinko, poczekaj, poczekaj.
Sławomir Krych, terapii zajęciowej w Rudniku. No.
Przemysław Maciarczyk, mieszkam w Stelanie, skręcanie bibuły i klejenie.
Farba.
Idź po panu.
Podziękowania dla pana Krzysztofa Wysmyka. Podziękowania dla pani Iwony Marii Polok z Warsztatów Terapii Zajęciowej przy Stowarzyszeniu Osób Niepełnosprawnych Pomocna Dłoń w Będkowie. Podziękowania dla pani Barbary Narożnik ze Szkoły Podstawowej w Inowłodzu.
Romanowi Rodakowskiemu. Podziękowania dla pani Anny Karp z Publicznego Gimnazjum w Popielawach. Pani Justyna Jędrzejczyk z Zespołu Szkolno-Gimnazjalnego w Będkowie. My żeśmy się chyba widzieli na Hubertusie w ubiegłym roku. I w tym roku pewno też się będziemy widzieli. Proszę bardzo. Pan Jacek Dziubiński z Zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych numer sześć. Panie Jacku, gratulujemy. Panie Jacku, naprawdę bardzo się cieszę. Bardzo proszę, to jest podziękowanie. Proszę sobie powiesić na duszkę. Drodzy Państwo, jeszcze raz bardzo dziękujemy. Proszę się częstować, zjeść wszystkie kanapki, wszystkie cukierki, wypić wszystkie soki, zrobić sobie jeszcze herbaty malinowej, żebyście nie zmarzli, jak będziecie wychodzili. Ja mam tylko nadzieję, że my żeśmy się ze swojej strony naprawdę bardzo postarali, jeżeli chodzi o nagrody. Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Łodzi i, drodzy Państwo, Łowca Polski, czyli wydawnictwo z Warszawy. Dziękujemy Państwu bardzo, ale to nie jest hasło do wyjścia. Tak, żebyście Państwo jeszcze może sobie z nami chwileczkę zostali. Yy, będzie zaraz muzyka, zrobimy herbaty, możemy sobie chwileczkę posiedzieć i pooglądać zdjęcia. Nie wychodźcie wszyscy. Ja natomiast bardzo serdecznie Państwu dziękuję i zapraszam do wzięcia udziału w kolejnym konkursie, który będziemy organizowali w przyszłym roku. Natomiast jeżeli będą organizowane konkursy jeszcze w tym roku, również Państwa zapraszam. Siostry, mamy również mogą brać udział w konkursie. Dziękuję Państwu bardzo.